Cześć busmenki i busmeni. Jak widzicie, mam troszeczkę zdekompletowane autko. No proza życia, myślałem, że się zmieszczę, okazało się, że się nie zmieściłem. Dlatego w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zmienić listwę boczną. Chciałem Wam pokazać, jak ściągnąć tą listwę. Niestety Wiktor troszeczkę się pośpieszył i ta listwa już została ściągnięta. Zostały jeszcze dwa kołki, dlatego pokażę Wam, jak przy użyciu takiego sprytnego, tak zwanego wyjmaka wyjąć sobie te kołki. Jeżeli nie posiadacie takiego cuda, każdy inny plastikowy przedmiot się nada do tego, żeby je po prostu wyciągnąć. Więc podejdziemy i sobie wyciągniemy. No, trzeba użyć troszeczkę siły, oczywiście bez przesady. No, nie jest to takie łatwe. O, ładnie strzeliło. Teraz weźmiemy drugi. O, dobra. Mamy zdemontowany. Zaraz weźmiemy sobie listwę i założymy nową. Dobra, mam listwę. Zwróćcie uwagę na dwie rzeczy. Co wyróżnia tą listwę na tle konkurencji, to jest to, że ona jest od razu z zestawem kompletnych kołków. Bardzo fajna sprawa. Nie musicie ratować tych kołków, które wyrwiecie. One niestety przy ściąganiu lubią się połamać. Więc tutaj mamy pełen komplet. Jest jeszcze jedna rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, to jest podcięcie, żeby odpowiednio nam tutaj weszła pod tą mniejszą listwę. Dobra, spróbujemy ją założyć, zobaczymy, jak nam to pójdzie. Dobra, powiem Wam jedno, jak będziecie sobie pasować tą listwę, to możecie delikatnie te kołeczki przesuwać, więc dopasujcie sobie je od razu dobrze, bo potem może Wam jeden taki kołek zostać i będziecie musieli albo dokupować, więc starajcie się to dobrze spasować. Dobra, tu widzę jest ok. Ok, tu wszedł. No i busik jak nowy. Możemy jechać. Cześć. Podobają Ci się nasze filmy? Pamiętaj, łapka w górę i subskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia w trasie.